Dzień dobry. Dzień dobry. Nie dobry wieczór, bo już jest dzień dobry, już jest... No, już jest ta pora, że się mówi dzień dobry. Jest za 15 czwarta. Nie, przepraszam bardzo, jest za 15 piąta. <laughs> No. Ładny mam kapelusz, prawda? Prawda, że mam ładny kapelusz. Zawsze występuję w tym kapeluszu dla was. Mamy do wyboru, słuchajcie, bo to jest taki demokratyczny wybór. W każdej demokracji, no w sumie demokracja powinna być tylko jedna, ale tak teraz już tak zupełnie realistycznie, w każdej demokracji mamy wybór pomiędzy jednym a drugim Holstenem. I to zobaczcie, teraz mam jeden Holsten i on ma czerwoną słomkę. To jest drugi Holsten, on też ma czerwoną słomkę. I teraz którego wybrać? Tego silniejszego. Ta na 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 na. Nie patrzcie się na mnie. Bo wyjdę, naprawdę. Ja chciałem powiedzieć bardzo ważną rzecz. Uznałem, znaczy u tych moich sąsiadów znowu było fantastycznie. Po prostu wieczór, jak marzenie. Się najebaliśmy wszyscy. Strasznie. Ja to powiem wam szczerze, że ja to jestem jeszcze najtrzeźwiejszy z tych wszystkich, którzy tam byli. No, ale no to tam chyba pewnie DNA albo coś, ja nie wiem. Może to kiedyś policzymy, może nie. I zobaczmy znowu, mamy demokrację. A wiecie co, oglądałem Akademię Pana Kleksa. Nie dzisiaj. Kiedyś tam. Oglądałem Akademię Pana Kleksa i wiecie co, to jest dopiero przypowieść o pedofilu. Zgromadził sobie gromadkę młodych, takich bardzo młodych chłopczyków, prawda, i w ogóle, a on miał brodę. I jakoś wtedy, kurwa, żaden komitet obrony demokracji ani żadnej innej pizdy nie krzyczał, kurwa, talibani, talibani. No jakoś nie krzyczeli. Wydaje mi się, że to chyba chodzi o to, że oni po prostu nie za bardzo potrafią się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Taką mądrą rzecz powiedziałem właśnie teraz. Sam z siebie. Cio. Słuchajcie. Ważyła myszka kaszkę. Wyobraźcie sobie, że to jest myszka. Ja wiem, to ciężko, ale to jest myszka. Ważyła myszka kaszkę. Temu dał. No i właśnie widzicie, takie kurwa gry dla dzieci, zabawy. Ważyła myszka kaszkę, temu dała, temu nie dała. No i co za takie dziecko ma myśleć po prostu. Na starcie jest zbombardowane po prostu seksistowskimi określeniami. Ważyła i myszki i paszkę i mamy dwa Holsteny.
Przy czym jeden jest zimny, drugi nie za bardzo, ale jakoś sobie damy radę, jak zawsze. My sobie zawsze dajemy radę. Prawda? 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 Powiem, ja mam dowcip. Bo tam były dwa wielbłądy. Właśnie, dzisiaj nie śpiewamy o orangutanach, bo one są już tak gdyby troszkę mało. Orangutany się zdewaluowały. Trudne słowo, ale dam radę wypowiedzieć. Wypowiedzieć. No. Były wielbłądy, słuchajcie. Wielbłądy, ale jakie? Takie ładne. I miały nawet taki garb. Znaczy ten jeden wielbłąd miał garb, ten drugi właśnie nie pamiętam. Ale chyba też miał, bo oni z tej samej firmy pochodzili. No w każdym bądź razie były dwa wielbłądy. I one sobie tak tu, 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 tu sobie szły wielbłądy. Maszerują sobie wielbłądy, maszerują. Czekajcie, jak była ta piosenka, bo nie pamiętam. Maszerują strzelcy, a to nie wielbłądy. Karabin. To nie wielbłądy. I te wielbłądy sobie tak szły. No i one sobie tak szły, aż w końcu doszły. I nastała cisza. Wtedy zobaczyliśmy wspólnie biegnącą ku nam małą mysz, która niosła ze sobą, a jakże, bardzo w sobie zakorzenioną gwiazdę miłości, która podążała za nią jak gwiazda betlejemska. I tu, że spojrzeliśmy, że i było tak utu, utu, tu. I na to wszystko przyszedł szczurek, mówiący: oj, oj, ja nie bardzo mogę zrozumieć wasze podejście do tego, aby gwiazdę betlejemską nosić w klapie w sercu, a potem poniewierać nią cały świat. Mówił to szczurek, powiedział. Ten szczurek. Na to przyszła świnka morska. Kui, kui. Świnka morska mówi tak: jestem świnką morską. Tam, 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 tam. I na to przyszedł szczurek mówiący: nie, nie możesz, nie możesz, moja droga, w taki sposób przedstawiać wroga. Na to świnka mówi: kto jest wrogiem? Kto jest wrogiem? Bo być może spotkam go za rogiem. Na to wszystko przyszedł chomiczek. Malutki taki, z ząbkami. Czemu wszystkie chomiczki mają ząbki?
Czekajcie, jest przerwa teraz. To jest przerwa techniczna. Czemu chomiczki mają ząbki? I przyszedł chomiczek i mówi tak. Chociaż właśnie chomiczek nic nie powiedział, bo chomiczek był taki trochę zdemolowany egzystencjonalnie. Ty wyobrażacie sobie chomiczka zdemolowanego egzystencjonalnie? To jest dopiero numer. No i ta świnka tak siedzi, no to była morska świnka. Nie jakaś tam świnka, taka z ryjkiem, nie, czy coś. Albo, no, wyglądająca jak pani prezydentowa była. Nie ta teraz, bo to teraz to jest przystojna. Ona to przynajmniej ma klasę. I bardzo ładne imię, muszę powiedzieć. Ta poprzednia to tylko spojrzenie tucznik. No, nieważne, nie wchodźmy w szczegóły. Siedzi ta świnka taka. I przychodzi chomiczek. I chomiczek mówi: świnka. I świnka na to: co? I chomiczek mówi: a co ty tu robisz? A ta świnka mówi: nie wiem. A chomiczek mówi: to ty taka nieogarnięta jesteś raczej. I wtedy ta świnka mówi: nie oceniaj mnie, chuju, bo sprowadzę kolegów i się po prostu skończysz z tym żywotem. Na co chomiczek mówi tak: kochana, ja może jestem świeżynka, ale ja ci powiem jedno. Będziesz mi groziła, to ja ci pokażę. I na to świnka mówi, ta morska świnka mówi tak: ty mi chcesz coś pokazywać? Ty? Ty? A chomiczek mówi: ja coś ci pokażę. I uwierz mi, będziesz zdziwiona. Na to świnka mówi: a co, chcesz mi pokazać penisa? I na to chomiczek: E? I wtedy przyszła krówka i mówi tak: mu, mu, nie kłóćcie się, ponieważ tworzymy teraz bajkę dla dzieci, które będą, tych upośledzonych dzieci. One będą to oglądały i one będą z tego wynosiły nauki. Nauki. Pierwszą nauką, którą wyniosą te upośledzone dzieci z tej bajki, to będzie to, czy wybrać Holstena po lewej, czy po prawej, bo obydwa mają tylko te same słomki, tylko że tu jest więcej, a tu jest zimniej. I teraz co wybrać? I tu przyszła wiewiórka. Ta wiewiórka ma na imię Gryzelka. Jestem Gryzelka. Jestem prawie jak Elka. Jestem wiewiórką, mieszkam w parku, jem orzeszki i w ogóle i nie płacę ZUS, bo jestem w KRUS-ie.
Wiewiórka, no ale to jest chyba naturalne, że wiewiórka jest w krusie. Wiewiórka jest... Ja jestem wiewiórką, mam na imię Gryzelka i jestem w krusie. Nie płacę podatków, ponieważ jestem rolniczką i mam 3,5 hektara. Na co chomiczek? Teraz uwaga. Przychodzi chomiczek i tak. Wiewiórka, co ty powiedziałaś? A wiewiórka mówi: cześć chomiczku, hi, chomiczku. No to chomiczek, hi, wiewiórka. I jeszcze dodał, a co ty powiedziałaś? No to wiewiórka się teraz tłumaczy, uwaga. Bo wiesz, ja powiedziałam, że ja nie płacę podatków ani ZUS-u, bo jestem w krusie i mam 3,5 hektara. Na co mówi, uwaga, na co mówi chomiczek, jak to? A wiewiórka na to mówi, tak to. I przychodzi świnka morska mówiąca, koledzy i koleżanki, proszę bardzo, nie kłóćcie się, dobrze o drobiazgi. Ja was bardzo proszę. U nas w tej chwili, w naszej, że tak powiem, gminie, żeby nie powiedzieć gorzej, mamy większy problem. I chomiczek, a jaki? Mamy problem, świnka morska. I wiewiórka, a jaki? Mamy problem, świnka morska. A świnka morska mówi, bez podlizywania się, co? Dobra. Problem mamy taki, że Michał ma dwie puszki z piwem i nie do końca wie, za którą się zabrać najpierw. I tu mamy problem. I chomiczek mówi, to ja bym proponował, żeby Michałowi zabrać jedną puszkę. Na co się odezwała wiewiórka. Chomiczku, być może masz rację, ale jak Michałowi zabierzesz jedną puszkę, to on się wkurwi. I chomiczek mówi, ależ nieprawda, wiewiórka. On może się nawet nie zorientować, bo jest najebany. I na to mówi wiewiórka. Wiesz, ale nie możemy tak ryzykować, chomiczku, bo jeżeli się okaże, że on jest najebany, ale nie do końca, to on się zorientuje, że tej jednej puszki nie ma i wtedy nam wpierdoli. I wiesz, czym to grozi? I chomiczek mówi, wiem, bo wyrywa nam łapki. I na to mówi świnka morska. Koleżanki i koledzy, ja bardzo proszę się uspokoić. Michał jest na tyle najebany, że nawet jak mu podpierdolimy obie puszki, to się nie zorientuje. Ale to nie chodzi o to. Zostawmy mu te puszki, niech on się najebie bardziej. Będzie spał dłużej. A on będzie spał dłużej, to i my będziemy spali dłużej, prawda? I wtedy chomiczek, tak! I wiewiórka, tak!
I wtedy, a jeszcze, i przyszedł Jerzyk, taki, no to on nie miał takiej czapki wtedy, ale no nieważne, to nic nie. Przyszedł Jerzyk i mówi, a o co chodzi? I wtedy mu chomiczek tłumaczy, Jerzyku, bo ty nie byłeś wcześniej na zebraniu, to nie wiesz, ale się okazało, że Michał ma dwie puszki z piwem. I w dodatku w tych puszkach ma te słomki, one mają ten sam kolor. I my próbowaliśmy coś z tym zrobić i wiewiórka nie bardzo wiedziała, bo ona taka troszkę jest upośledzona. I wtedy przyszła świnka morska, powiedziała kui, kui. I myśmy zrozumieli wtedy, że po prostu takie oświecenie nas przyszło. No i na to wszystko przyszła świnka morska właśnie. Która mówi, chomiczek, nie przesadzasz kurwa czasem? Czy ja powiedziałam kui kui? Czy ja kurwa powiedziałam kui kui? Ja się pytam. I chomiczek, nie, już świnko morska, ja sobie tak antycypowałem. Bo to tak u nas u chomiczków jest, że my sobie no wiesz o co chodzi, nie? I wiewiórka. Świnka morska, ja cię bardzo proszę, wiesz, bo my byliśmy ostatnio w bardzo dużej komitywie z chomiczkiem, ale to wcale nie oznacza, że my jesteśmy razem czy coś. Natomiast ty przyszłaś i zaburzyłaś naszą strukturę społeczną. Na co świnka morska mówi, kui, kui. A to wiewiórka mówi, a to świnka morska mówi, kui, kui. Na to wiewiórka mówi, na to świnka morska mówi, dobra, skończmy z tym charkaniem na siebie, nie? I wiewiórka mówi, dobra, nie ma problemu. Słuchaj, mnie tam z chomiczkiem dużo nie łączy. Co najwyżej się tam nawpierdalamy makaronu czy coś, wiesz o co chodzi, nie? I wiewiórka mówi, znaczy nie, to świnka morska. Słuchaj, wiewióra, po prostu, wiesz, zawiń kitę, nie? I nie rozmawiajmy o tym. To jest nieważne. Problem jest inny zupełnie. Mamy dwie puszki z piwem. Obydwie należą do Michała. A Michał jak wstanie i się okaże, że nie ma tych puszek, się wkurwi. Na co mówi wiewiórka? Słuchaj, wiesz co, ja mam taki pomysł w ogóle, nie? W ogóle sprzątnijmy chomik, a nie, chomiczek już śpi, dobra, kochana. Słuchaj, wiesz co, ja kiedyś pracowałam jako modelka, nie? Na co świnka morska mówi, na co ty? Na co wiewiórka mówi, na. Na co świnka mówi, na co ty? Na co wiewiórka mówi, na. I tak 36 godzin. A jak już skończyły, to było tak, wiesz co, to ja ci naprawdę zazdroszczę. To świnka morska mówi, to ja ci naprawdę zazdroszczę, bo wiesz, ja kiedyś chciałam być modelką, ale niestety spotkałam się z Michałem i on miał dwie puszki z piwem i już tak zostało.
Tu jest wiewiórka. Wiewiórka mówi: Bożeż ty mój, to ty naprawdę nigdy nie widziałaś wielkiego świata? Że nie ma tam puszek od Michała, ani nawet Michała tam nie ma. Nie widziałaś? A świnka morska mówi: a jakżeż miałam widzieć, że kiedy chciałam bardzo i podążałam nawet tą drogą, ale zawsze na mojej drodze stawały przeszkody. One były mniej lub bardziej realne, na przykład chomiczek, który już teraz niestety odszedł był, lub puszki Michała, dwie. I wiewiórka mówi: wiesz co, świnko morska, ja naprawdę strasznie ci współczuję. Aczkolwiek nie zazdroszczę ci tego, co przeżyłaś, ponieważ ja przeżyłam też swoje w moim życiu. Na przykład byłam zmuszana do tego, żeby pić z dwóch puszek Michała piwa jednocześnie. A to bardzo trudne zadanie jest. Ja ci zademonstruję. O, zobacz. I świnka morska mówi: ojej, wiewiórko, mój Boże. I na to wszystko przyszedł Jerzyk, który spojrzał tak, mówi: Boże, świnko morska, dlaczego mówisz o Boże? I świnka morska mówi: Jerzyku, wiesz, mówię o Boże, ponieważ poczułam coś w sobie. I to nie była igła. I Jerzyk mówi: wiesz, wiewiórko, nie, to była świnka morska, jakkolwiek byś się nie nazywała, wiesz, że cię kocham i akceptuję. Na to mówi świnka morska: wiem, Jerzyku, wiem, ale wypierdalaj, bo psujesz nam scenę. Na co Jerzyk mówi: dobra, kurwa, wrócę tutaj. I poszedł sobie. I wtedy wiewiórka, która to wszystko oglądała, a ta wiewiórka, jak nie wiem, czy pamiętacie, ma na imię Gryzelka, wiewiórka powiedziała coś takiego: słuchajcie, ja nie będę się z wami pierdoliła, żeby było jasne, bo ja jestem lesbijką, także ja co najwyżej sobie wsadzę tureckiego ogórka, wiadomo gdzie. Natomiast zapalę sobie teraz papierosa i nie będę z wami rozmawiała. I tu przychodzi świnka morska mówiąc: ale dlaczego, wiewiórko, nie chcesz z nami rozmawiać? Czy my naprawdę zrobiliśmy ci wielką krzywdę? A wiewiórka mówi: to nie chodzi o to, rozumiesz, świnko morska. Wiesz, my mamy takie, w naszych środowiskach, to są takie niuanse. No i zobacz, jesteś świnką morską, prawda? Świnka morska to jest jak kobieta informatyk. Ale co masz na myśli, wiewiórko? No słuchaj, sama nie wiem, ale próbowałam to jakoś wyjaśnić. I przychodzi na to wszystko chomiczek, znowu chomiczek przychodzi i mówi tak. Słuchajcie, dziewczyny, ja was nie chcę straszyć, nie? Ale kończy nam się limit na Wi-Fi.
I świnka morska mówi: ojej, to co my teraz zrobimy? A wiewiórka mówi: nic, kochana, po prostu sobie zapalimy papierosa i pójdziemy spać. I na tym się skończyła cała ta bajka. No. No to jest taka prawdziwa bajka. I nie było orangutanów. Bo to są krokodyle, orangutany, dwa malutkie wężyki i królewski orzeł, i kot, i mysz, i bardzo duży słoń. Dlatego jeszcze nie ma tu nosorożców. I dwie puszki Michała. Dan, dan, dan. Psz, psz. Dobranoc.